Witam wszystkich serdecznie. Przydarzyła się nowa instalacja elektryczna do quada crossa ATV od w zasadzie 50 do 125. Dużo jest zapytań na temat składania takiej instalacji, więc stwierdziłem, że skoro przytrafiła się nowa, no to spróbuję krok po kroku pokazać, jak to najlepiej poskładać. Mamy moduł, mamy stator, mamy wiązkę, mamy przełącznik zespolony, a przekaźnik rozrusznika to jest, nie, to jest cewka zapłonowa akurat, stacyjka z kluczykiem, regulator napięcia i przekaźnik rozrusznika. Co warto dobrze zrobić na początku? A, i najistotniejsza rzecz, kawa. Co warto zrobić na początku? To <clears throat> po odpakowaniu takiego tematu ustalić sobie, gdzie jest przód, a gdzie tył tej instalacji. Moment, bo mamy problem z filmowaniem. Ok. Spróbuję tam jakoś ulokować tak, żeby było widoczne. W potrzebniejszych momentach będę brał po prostu kamerę do góry. Dobra. To odkładamy wszystko na razie na bok. Nie wiem, czy widać. Mamy naszą wiązkę. Przydałby się jakiś nożyk. Ale Po odpakowaniu nasza wiązka wygląda mniej więcej tak. Mamy dużo wtyczek, dużo kostek. Generalnie może to wyglądać troszeczkę jak czarna magia. Co zrobimy? Ustalimy sobie przód i tył tej instalacji i spróbujemy omówić wszystko od początku do końca. Mianowicie Tutaj mamy luźne, pojedyncze przewody i dla osoby, która potrafi odróżnić kolory, może się łatwo domyślić, że to są przewody do statora, czyli będzie to nasz tył instalacji. Dalej mamy przewód masowy, przewód do akumulatora, przewód do przekaźnika rozrusznika. To będzie ten w tym wypadku, tak mi się przynajmniej wydaje. Sprawdzimy, jaka tam jest kostka. I przewód, który jest albo do lampy, albo do wyłącznika awaryjnego. Z przodu instalacji mamy również całą masę przewodów. <clears throat> Te dwa <clears throat> teoretycznie nieistotne, w praktyce przy składaniu bardzo istotne, ponieważ są to przewody, które idą do naszej klamki hamulcowej. I w tych instalacjach jest to zrobione w taki sposób, że jeżeli te przewody nie będą połączone, czyli tak jakby klamka nie będzie zaciśnięta, nie zostanie uruchomiony silnik. Także jeżeli na razie zakładamy instalację, a nie mamy jeszcze pozakładanych hamulcy, klamek i tak dalej, warto sobie te dwa przewody zewrzeć razem jakąś blaszką czy czymś, czy innym kawałkiem przewodu, żeby wykluczyć ewentualny problem z odpalaniem. Dobra, jedziemy po kolei. Zaczniemy może od tyłu. Stator i przewody do statora. Nie będę tego w tej chwili podłączał, dlatego że no, nie jest to konieczne. Stator nie jest, nie będę zakładał nowego statora, więc na razie ten temat odpuścimy, ale tak jak widać, są tutaj przewód niebieski, żółty, brązowy, brązowo, przepraszam, czarno-czerwony, zielony i biały. Tak? Te same przewody mamy, już znajduję to kamerą tutaj. Tak? Czyli biały, żółty, zielony, niebiesko-biały i czerwono-czarny. Na tył instalacji nie idzie CDI. Dobrze. Pierwsza rzecz. Muszę znowu odstawić kamerę. Będę się starał zrobić to w miarę czytelnie.
Mamy CDI i wtyczka jest, tak jak widać, może nie widać, zaraz będzie widać, pięciopinowa. Tak, ten jeden pin na środku jest wolny. No i banalnie proste. Mamy w instalacji wtyczkę, która jest również pięciopinowa. Mamy podpięte CDI. Kolejnym elementem będzie regulator napięcia. Regulator napięcia ma czteropinowe gniazdo i mamy go tutaj. Tak, w tym wypadku jest on z tyłu. Wpinamy wtyczkę. Nie mam niestety kamery czołowej, więc pokażę to na ile się da inaczej. O, ale jest oporna. Dobra, mamy to. Dobra, następnym elementem, który mamy do podłączenia, jest stacyjka. Kluczyk, prosta, widać to? Widać. Czteropinowa kostka. Analogicznie znajdujemy sobie taką właśnie wtyczkę w instalacji. Niestety najgorsze w tych chińskich instalacjach jest to, że nie wszędzie pokrywają się przewody.
Ok. Dalej mamy przełącznik zespolony, który ma w tym wypadku dwie wtyczki. Najśmieszniejsze jest to, że ile instalacji, tyle tak naprawdę sposobów podłączenia tego przełącznika zespolonego. Najczęstszym problemem, z jakim się spotkałem przy tej instalacji, jest fakt, że po podłączeniu przełącznika zespolonego, który ma na przykład jedną kostkę, w ogóle instalacja nie reaguje na przycisk startera i gaszenia. Na przycisk gaszenia tak, ale na przycisk startera nie reaguje. I potem trzeba szukać, gdzie są te przewody tak naprawdę ulokowane w instalacji. No ale okej, spróbujmy sobie odnaleźć te kostki. Kostka sześciopinowa i sześciopinowa wtyczka. Kostka dwupinowa. I tu wtyczki mamy akurat dwie. I podłączając resztę spróbujemy sobie wyeliminować tą wtyczkę. Następną rzeczą mamy przekaźnik rozrusznika, który idzie nam na tył instalacji, a dokładnie tutaj. I wpinamy go sobie w ten sposób. Następna rzecz, jaka nam została, to cewka zapłonowa, która ma dwa przewody. Tak?
I dwa luźne przewody w instalacji mamy tutaj. Jeden już jest, tu gdzieś powinien być drugi. O. Tak. Nie można tego wpiąć nigdzie indziej, więc kolorystycznie one też się pokrywają prawie. Nie tak, przepraszam, tutaj. Tak, czyli mamy zielony i czarno-żółty. W tym wypadku idzie do drugiego. Tak jak powiedziałem, kolorystyka oczywiście niekoniecznie się pokrywa. W tym wypadku, tak jak widać, nie pokrywa się zupełnie, ale tak wygląda to przyłącze. Teraz zostały nam z tyłu tak naprawdę dwa przewody, czerwony i czarny, i jeden z tych przewodów, w tym wypadku czerwony. Już zróbmy to inaczej. Czerwony przewód zapinamy na... Dobrze dać tutaj jeszcze podkładkę sprężynową. Ja tego nie robię w tej chwili, dlatego że i tak będę rozbierał tę instalację. Zapinamy przewód czerwony na drugą, na ten drugi bolec zapinamy przewód od rozrusznika. Tak. I zostaje nam przewód czarny, który dajemy gdzieś do masy silnika. I zasadniczo to by było na tyle. Aha, zostaje nam jeszcze wtyczka od Druga wtyczka od przycisku zespolonego i to jest na pewno wtyczka startująca, która będzie zapięta na pewno na żółto-czerwony z zielonym. Nie wiem, dlaczego kolorystyka się nie pokrywa, ale tak właśnie było w większości instalacji. Zresztą to można sobie sprawdzić, dlatego że żółto-czerwony przewód idzie do przekaźnika od rozrusznika, co puszcza sygnał do wzbudzania, do tego, żeby rozrusznik się wzbudził, wystartował. Generalnie złożona instalacja nie zajmuje nam to więcej niż 10 minut tak naprawdę. Najważniejsze ustalić sobie przód i tył. Reszta po wtyczkach idzie dojść do tego, w jaki sposób to poskładać. Dzięki, pozdrawiam.